Jeśli w Twoim warzywniku rośnie marchew, burak albo pietruszka, lipiec to moment, w którym możesz jeszcze sporo zadziałać, żeby zebrać naprawdę piękne i dorodne korzenie. Co robić? Co podlewać? Czego nie przegapić? Zaraz wszystko Ci opowiem, krok po kroku. Zaparz herbatę i chodź ze mną do ogrodu. Lipiec to zwykle najgorętszy miesiąc lata i największe wyzwanie to woda. Warzywa korzeniowe mają głęboki system korzeniowy, ale żeby dobrze rosły, potrzebują równomiernej wilgoci, szczególnie marchew i pietruszka, bo przy przesuszeniu pękają lub drewnieją. Podlewaj rzadziej, ale obficie, najlepiej wcześnie rano lub wieczorem, żeby uniknąć parowania. Jeśli ziemia robi się skorupiasta, po podlewaniu spulchnij ją delikatnie. To pomoże korzeniom oddychać. Niech nie zmyli cię to, że buraki i marchew wyglądają już na silne. Chwasty to w lipcu ich najwięksi rywale. Odbierają wodę, światło i składniki pokarmowe. Regularne pielenie, najlepiej co kilka dni, to podstawa, a przy okazji warto spulchnić wierzchnią warstwę ziemi, szczególnie po deszczu lub podlewaniu. Dzięki temu tlen lepiej dociera do korzeni, a ziemia nie zbija się jak beton. Aby korzeń rósł zdrowy i jędrny, trzeba go dokarmić, ale uwaga, w lipcu nie stosujemy już nawozów azotowych. Postaw na potas i fosfor. One wspomagają rozwój korzenia. Świetnie sprawdzi się popiół drzewny, mączka bazaltowa albo gnojówka z żywokostu. Jeśli masz kompost, posyp cienką warstwę między rzędami i lekko zagrab. Naturalnie i skutecznie. Unikaj przenawożenia. Korzeń zamiast rosnąć może się zdeformować albo pękać. Jeśli w czerwcu odpuściłeś przerzedzanie, teraz jest ostatni moment. Gdy warzywa rosną za gęsto, konkurują o miejsce, wodę i światło. Wyrwij co drugą roślinę, zwłaszcza tam, gdzie liście się już stykają. Zostaw 4-6 cm odstępu między marchwią, a nawet więcej dla buraków. Uważnie obserwuj liście. Żółknięcie, plamki, dziurki to może być sygnał choroby grzybowej lub żerowania szkodników. Na mszyce zadziała oprysk z szarego mydła i czosnku. Na alternariozę wyciąg ze skrzypu. A jeśli coś ryje w korzeniu, to mogą być nicienie. Wtedy warto wysiać nagietki lub aksamitki między rzędy. Odstraszają je naturalnie.
Warzywa korzeniowe nie potrzebują cudów, tylko systematyczności. Regularne podlewanie, chwasty pod kontrolą i kilka naturalnych nawozów. I naprawdę możesz liczyć na piękny plon. A jeśli chcesz więcej takich porad, zostaw suba, łapkę w górę i napisz w komentarzu, jak rośnie Twoja marchewka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zielone Rabaty, gdzie warzywnik to czysta przyjemność.